Dobra, cutscenka ta mała. Ale o co chodzi z tym Lublinem? Co ją... O, no.
A i tu się respi.
No taką po prostu. Kumasz, nie rusza się całą mapę, to się zrespił tutaj i zrobił jakąś barierę gównianą.
<laughs> Przeteleportował się. Ty, ale bariery robi.
No bariera, no żebyśmy nie mogli wyjść. I to tyle. Nagrywałeś to, czy nie?
I tu jestem ja. I tu jestem ja. Pojutrze są Mikołajki.
Ej, właśnie, bo wiesz, bo jak Bebkos będzie kupował dla nas bilety, to trzeba mu oddać, nie?
No.
Ej, co jest?
E, e!
E? Gdzie jest C D Win?
A, bo zombiaki na, nacierają. Przyje.
Ej, typ tam jest powalony. Kopczyk, to ty?
Trzeba mu pomóc.
Może?
Musi zobaczyć event. Czemu ziomeczki w niego strzelają? Dobra, tylko podnoś, ja będę sobie bronił. Czemu mi tak laguje?
Ping mi podskoczył, dlatego. Też mam.
E.
Podskoczył ping.
Uuu.
Wow.
Ej, wow, <laughs> to było podsumowanie.
Amazing.
<laughs>
<laughs> I koniec eventu.
Wow.
Mapa się odwraca.
No i no.
Ziomeczki strzelają.
Ej, no bo to jest event, ja w ogóle...
Zobacz, dobra, dobra.
Czekaj, muszę sobie podgłośnić tę grę, bo w ogóle to nie czuję, że jest event. O, już lepiej.
Skitu eventy zawsze są głośne.
U ciebie słychać emotki?
Nie, w ogóle, w ogóle nie słychać strzałów ani nic.
Nie słychać.
No tak, znaczy nie, bo on powiedział, że zagłuszam u ciebie.
Ono jest duża, co jest? O, otwiera portal. Tak.
Wow!
Jest cała flota.
O moga.
<laughs> Statki takie, matka. Jakby jeden to był za mało.
<laughs>
Lecą. Kosmici. Ale można w nich strzelać.
No można.
Ale nic się nie dzieje.
Co to tu blokuje mi? O kurde. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Dużo tego.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. <laughs> O, cholipka.
To jest odpowiedź na to, że jeden statek matka nie wystarczy. Kto to buduje, no? Nie no, no przecież to jest troll. Troll, troll, troll. Zabudował mnie.
Czajcie, że cały sezon, cały sezon my walczyliśmy z jednym, cały siódmy sezon walczyliśmy z jednym statkiem.
Boksa mi zrobił na evencie. Boksa z chłopowi zrobiłem, boksa mu zrobiłem. Box like
Ała,
O nie, o
the...
to bolało.
nie. Zniszczyła barierę.
Dobra, to ja lecę na nią.
<laughs> Co to? Patrz, jakaś fala leci.
Ty czekaj, rozwala się.
<laughs>
Nie lecę tam.
Wow.
Caretakerzy.
A to ona jest, ona jest matką. Nieźle.
O nie, nie lubię tych zombiaków. Dzisiaj mi zrobił taką tę strefę mi założył.
Bez kitu dzisiaj graliśmy, tak było.
Nie mogłem się ruszać, nie mogłem się ruszać i on we mnie walił. Jakby po prostu tak mnie do góry ciągle podbijał i ja jakby stałem.
Oni mają głowę? Oni mają głowę.
A mają, ale oni mają ją w, w sercu, oni, ma, oni mają serce, nie głowę.
Ta, czuły, czuły punkt w sercu mają, no.
No.
No, bo te małe też idą jakby, nie?
Chyba, no. Mi się chyba w serce trzyma. Może dopiero teraz się dowiedziałem, że... <laughs> Zobaczcie bałwanka na dole. Na dole, jak walczy za nas.
Ty, bo on przychodzi już tutaj, blisko jest.
Ej, zobaczcie na dole bałwanka, walczy za nas.
Nie widzę, nie widzę.
<laughs> No to stoi pan na.
Rozwalił się.
O kurde.
E, ile ich jest? O kurde, porywam.
O, o!
Oj, oj.
Żalny rewolwer się trzyma.
No i działa broń.
Bronię porwali nam.
To jest...
O kurde.
Ej.
No, no i powiem...
Nie ma działek też.
Faktycznie coś ślina to.
Czy my walczymy w ogóle z tymi... O kurde, ludzie umierają.
Imagine nie zginąć teraz.
Nie, przegrywamy, przegrywamy. Jest, zobacz, zobaczcie do góry jakby. Tam jest gwiazda śmierci.
Patrzcie na mapę, patrzcie na mapę, ja żyję.
Ja też się żyję, ja się chowam. Ja się chowam. O.
O, o, no to nie jest...
Też żyje. Oj. Oj, co się stało?
Kevin.
Scenka, scenka.
O.
Ciekawe, jak oni zrobią tego flipa.
Ojoj, co?
Oj.
Ciekawe, co oni zrobią, że jak powstanie ten flip, że co się stanie, że flip będzie, co
A no, o, o! Fundament.
Urojonego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
Nie. Cicho, cicho, dobra.
Obudź go.
nie? <laughs> Tylko ty się odzywasz. O!
Musiałeś zgrywać Chojraka, Jones. Wiesz, co się dzieje z chojrakami?
Ech, może przeżywają i dalej walczą?
Nie tym razem. Wykonać.
Nie, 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 tylko nie wykonać.
To nic osobistego, Jones. Chociaż sprawi mi to przyjemność. Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
Fundament. Pomaga Jessemu.
Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
Przeszło.
O!
Wróciłeś po mnie.
Co jest?
Obiecałeś mi tyle.
Co jest?
Ciebie też dobrze widzieć.
Kolejna współpraca Fortnite. Kaska musi się zgadzać.
Dobra, cicho, cicho.
Dobra, jaki jest plan? Ha! Może być.
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Mają takie same gajma jak Kopczyk.
Przed zabraniem nas na drugą stronę.
Cicho.
Chwila, co?
A to sobie wezmę.
Nie, nie ma mowy.
Może troszkę szybciej, co?
Ma być szybciej, to pomóż.
No przecież pomagam!
Główny panel, żyrosystem, wyłącz go.
Jasne? Jak to zrobić?
Ach, wymyśl coś!
Wymyśl coś dobre sobie. O, mam. O, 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 o.
Gotowe. Zaczynamy fazę drugą.
Ej, to jest jak film w ogóle.
Widzę pętlarzy.
Siódemka.
Tędy wejdziemy.
<gasps> Ten grubcio, co dzisiaj go pomyliłem.
Zatrzymaj ich.
No.
A nie, ten...
Dobra, wycofujemy się. Teren bezpieczny.
Ale biała edycja, biała edycja to tych skinów, babe.
Widzimy się po drugiej stronie.
Dobra, no. Koks. Teraz znowu gramy.
A mówiłem, że coś z tym bunkrem będzie. O, mam.
O!
Wszyscy za mną na mostek, tam będziemy bezpieczni.
Jestem tym grubciem. E.
Nie, <laughs> nie, no, nie.
Myślałem.
Dobra, a zajebiste to było, taka scenka.
Aha, ja jestem z... My jesteśmy wszyscy w trio.
Tylko tyle nas jest?
Jakiś gościu, czwórka. Powinniśmy być w czwórkę.
Fajnie tak uciekać przed śmiercią. Świetny trening kardio.
Taki... Jakiś ziomek, kumasz, on nie ma przyjaciół i gra solo i mu się z jakimiś randomami.
Ej, cza, ej, to znaczy, że inni gracze mają innego tego członka siódemki jakby? Jesteśmy w bazie U R, czajcie to?
Nie, nie.
Pierwszy raz tu jesteśmy grając.
Dobra, zagęszczajmy ruchy.
Otworzył bunkier w ogóle, ten, który każdy gadał o bunkrach.
O!
Jesteśmy w nim.
O! Wariactwo!
Jak jeszcze raz mi się ten ekran potrzęsie. Nie no, przecież to za da dawno zostało.
Nic się nie bójcie, zaraz sam przesunę...
Poczekajcie chwilę.
Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
E, dialogi.
No te twoje oczy jeszcze pies mi tak, znaczy te, plecak twój mi tak.
Skrzydła.
Znam inną drogę.
A to jest z tego, z impostorów.
Le o, tam się klepią, tam się klepią, widzicie?
Mapa.
Co za dzień, no nie?
Tam Jonesy jest sobie. Tam po prawej od nas walczy Jonesy, wiecie o tym, bo tam widać było.
Dobra, spoko, spoko.
Spoko.
Uważaj, krawędzie są gorące.
Słyszymy. No nie wiem.
Nie spoileruj, sorry.
<laughs> Ale no ja widziałem tam.
A i teraz mapa się obraca.
Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy. Jesteśmy tu bezpieczni.
O, no to przeszliśmy na tą drugą część, to co chciałeś.
<laughs> To już ostatni. Udało się.
Gdzie moja broń?
No, chyba ją gdzieś upuściłem. W punkcie zerowym.
Dlaczego przez nią ciągle muszę cię ratować? Dobrze, udało ci się.
Ta broń będzie w grze, bo w punkt zerowy wpadła.
Przyprowadziłeś pętlarzy.
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
To ma być bezpieczne?
Wytrzyma. Ma atest na ciśnienie tysiąca atmosfer.
Kurde.
No. A co ty?
Przygotuj się na pływanie!
Jest.
Jest.
Pięknie to wygląda. W grze w końcu można zobaczyć. Teraz portal się zamknie, bo ona wpadnie do wody.
A jakby na takiej pod skosem mapie grać?
<laughs>
<laughs> Ja bym zagrał.
Pięknie to wygląda. I czajcie, ta mapa teraz. Druga mapa cały czas była pod nami. Niesamowite.
Trochę gównianie to zrobili, że wiecie, że druga mapa i pod nami jest engine, że nie przez... Tak...
Czemu gównianie? Mi się podoba.
Znaczy, no tak, ale chodzi o to, że niby cały czas była, a tak naprawdę...
No.
Chodzi o to, że to jest mega nierealistyczne, bo tamto to, bo w pierwszym
No.
Dobra, Fortnite od kiedy jest
rozdziale...
Nierealistycznie.
realistyczny?
<laughs> Fortnite.
No ale no wiadomo,
Pętla.
Ja tam płynę, ja tam płynę.
no coś fajniejszego.
Nie możesz.
Oj.
O, co? Oj.
To jest to na wstępie, to było na wstępie, znaczy na tym trailerze mini. Na końcu samym to, że właśnie cię fala porwała.
Serio? Serio?
Aha.
Dowaliłeś ciekawostkę.
No koniec.
No i koniec.
Tak wygląda teraz czarna dziura?
Nawet nie ma odliczenia kiedy. Tak.
Ej, fajnie, bo twój skin się dalej pokazuje.
<laughs> Ale zostawiście. No.
No.
Skinek to najważniejsze.
Pływa.
Koniec.
No to czekamy.
Nie.